Siemano widzowie, witajcie na trzynastym odcinku. Yy, słuchajcie widzowie, właśnie sobie wychodzę z galerii. Przyszedłem sobie w popatrzę sobie, jak tutaj jest. Jestem na kreatywnym. Yy, yy, słuchajcie, yy, już od dawna nie, nie było jakichś informacji u, u naszego tego nieznanego gracza. Ej, coś jest nowego. Zbudowałem sk- o, czekajcie. Zbudowałem sklep e Edziań shop i tam są waluta, moneta, znajdź ją, jest koło twojego, twojego. Co może być twojego domu? Ej, w sumie? Czekaj. Sprawdźmy. O, i właśnie, nie widzieliście, że ja tu buduję właśnie McDonalda. O, na razie jeszcze jest niegotowy, ale tutaj zrobiłem nasze zestawy. Czyli jeszcze będą inne zestawy i różne będą zestawy. No. Okej, widzowie, chodźmy, yy, chodźmy sprawdzić w ogóle, jeśli nie, jeśli nie, jeśli oglądaliście, jak już, jak pokazywałem wam mój no, nowy dom, to jest w, w jedenastym odcinku. Nie będziecie mieli w opisie, bo ja nie wiem, jak to zrobić w ogóle. Ej, co to jest? Dobra, słuchajcie widzowie, zobaczycie to na następnym odcinku. I sprawdzimy, co tam będzie. I widzimy się za chwilę. O, chyba ktoś mi napisał. <laughs> To pa!